Dzień dobry, witajcie. Ja dzisiaj stoję z takimi trzema pięknymi gwiazdami w czerni. Bynajmniej nie są to małe czarne. Są to wózki, które zaproponowaliście do porównania, że są bardzo podobne. Takie hasła pojawiły się szczególnie jak wrzuciłam zdjęcia z Venicci, że on strasznie Wam przypomina Priama, czy przypomina Wam Silver Crossa Surfa. Więc wyszłam z taką inicjatywą, że porównam Wam te modele, chociaż z reguły nie robię porównania modeli w innym budżecie. A tutaj Venicci troszkę wskoczy w innym budżecie, ale co się nie robi dla moich oglądających, zwłaszcza tych, którzy cierpliwie śledzą każdy z tych modeli. Dodam, że każdy z tych modeli będziecie mogli zobaczyć również na indywidualnych porównaniach i możecie obejrzeć i Silver Crossa Surfa, i możecie obejrzeć Venicci Tinum i Cybexa Priama, bo te modele porównuję. No więc tak, zaczynajmy od tego, że faktycznie widać tu podobny design, podobna taka linia przewodnia, czyli czarny kolor z motywami lekkiego takiego złota, ale w odcieniu takim różowym złocie. Silver Cross to model, który waży trzynaście kilogramów, jest on traktowany jako taki mniejszy, lżejszy wózek. Jego cena to około pięć tysięcy trzysta, akurat tego modelu właśnie czarnego, Eclipse. I tutaj mamy na wyposażeniu torbę. To jest torba, która ma design podobny jak cała reszta wózka, czyli tak samo będą elementy zdobienia na osłonie, na budce. W torbie znajdziemy na wyposażeniu właśnie w tej cenie będzie jeszcze przewijak, będzie osłonka na butelkę termoizolacyjna, będzie folia przeciwdeszczowa, jeszcze tutaj mamy pasek na ramię i dodatkowo uchwyt na butelkę. I będą też adaptery, ale to są adaptery do fotelika tylko i wyłącznie Silver Crossa, do innych modeli typu Maxi Cosi, Cybex te adaptery ekstra trzeba sobie dokupić. Więc w tej cenie, której powiedziałam, macie dwa w jednym plus te akcesoria. Kolejny model Venicci. Venicci będzie lżejszym wózkiem, waży on tylko dwanaście kilogramów. E, tutaj mam właśnie w czarnym kolorze, czarna rama z elementami tymi złotymi. Element przewodni, czyli te przeszycia pojawiają się zarówno na osłonie gondoli, jak i na rączce, tak samo na torbie. W tej cenie trzy tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli całkiem atrakcyjna cena, znajdziecie pełne wyposażenie. Czyli będzie to torba, będzie to podręczny przewijak. Mamy tutaj też moskitierę, folię przeciwdeszczową jak najbardziej. Ojej, i jeszcze mamy to, co mi uciekło, czyli śpiwór. To jest śpiwór z takim ociepleniem też na plecy, śpiwór do spacerówki, ale z możliwością wykorzystania go też do gondoli.
I też tutaj mamy takie elementy charakterystyczne właśnie dla tego modelu, te przeszycia właśnie w krateczkę. Kolejny model to jest Cybex Priam dwa zero. Cena tego modelu to pięć tysięcy sześćset, będzie o dwieście złotych tańszy przy ramach srebrnych czy czarnych. I co my dostaniemy w tej cenie? Jak widać, nie ma tutaj torby, ale mamy na wyposażeniu folię przeciwdeszczową do gondoli i do spacerówki, jeżeli kupujemy zestaw dwa w jednym, i będziemy mieć od razu też adaptery do fotelika samochodowego. Jak te trzy limuzyny stoją sobie razem, zerknijmy na wysokość gondoli. Wysokość gondoli utrzymana jest tutaj w bardzo podobnym dystansie od ziemi. Mnie się wydaje osobiście, że Venicci jest w sumie najwyżej, bo tutaj jest dosyć nisko to dno od Cybexa, więc tutaj ta różnica trzech do czterech centymetrów na korzyść powiedzmy Venicci, ale nie panikujmy, ta wysokość gondoli przy tych wszystkich modelach jest wystarczająca nawet dla wysokiej osoby. Ja mam sto siedemdziesiąt dwa centymetry i dla mnie to jest idealny układ. Ale porównam Wam też rączki, bo tutaj to jest też istotne. Proszę bardzo, ustawimy je równo. Wyciągniemy w Cybexie na maksimum do tej wysokości, Venicci do tej wysokości, czyli mamy tu identyczną wysokość Cybex Priam a Venicci. Wyciągniemy jeszcze Silver Crossa, tu jest o pięć centymetrów wyżej. Czyli Silver Cross najwyższe wysunięcie rączki z tych wszystkich e, trzech modeli. Muszę przyznać, że we wszystkich trzech modelach bardzo mi się podoba wykończenie i to są zarówno wykończenia, te rączki, te wszystkie zdobienia. Na to też trzeba zwrócić uwagę i tutaj trudno nawet powiedzieć, który ładniejszy, bo każdy jest bardzo starannie wykonany i ma to coś. Ale przede wszystkim teraz popatrzmy na góry tych gondoli. Tutaj mamy przykrycie gondoli z dodatkowym daszkiem przyczepianym na magnes. Jeżeli jednak chcemy dziecko wyciągnąć, musimy całą tą osłonkę zdjąć. Nie ma możliwości, że ja sobie tylko ją uchylę. Ona musi być cała do zdjęcia. W modelu Venicci mamy tutaj osłonkę, ale jest fajnie, bo mogę sobie jeden i drugi suwak zrobić myk i mogę tylko uchylić, żeby zajrzeć do środka. W Cybexie Priamie mamy podobnie jak w Venicci, jest tu kołnierz i też są dwa suwaki do odsunięcia, także będę mogła sobie spokojnie zajrzeć do dziecka. Jak już mamy odsunięte tutaj te budy, pokażę Wam, jaki jest rozmiar gondoli. Zacznijmy od tej, która wydaje się najmniejsza i jest najmniejsza. Długość po materacyku mierzona to jest yy, dokładnie sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt centymetrów. Szerokość zawsze mierzymy w tym najszerszym miejscu, miejscu to jest dwadzieścia dziewięć, maksymalnie trzydzieści centymetrów. Venicci Tinum mierzone po materacu to jest siedemdziesiąt osiem centymetrów. Szerokość w najszerszym miejscu trzydzieści trzy centymetry. Cybex Priam zawsze się mówi, tu jest mega największa gondola, sprawdźmy to.
Powiedzmy tak, po materacyku mamy tutaj faktycznie ile? siedemdziesiąt siedem, osiem centymetrów, ale tutaj mamy jeszcze dodatkowy kołnierz i faktycznie może to dojść nawet do osiemdziesięciu centymetrów przy wyciągnięciu tego kołnierza. Szerokość trzydzieści dwa centymetry. Więc no, pierwszy rzut oka, Venicci, Cybex Priam, ten sam rozmiar. Jeżeli chodzi o Silver Crossa, to nam tutaj troszeczkę odstaje rozmiarowo, jest mniejszy. Zwrócę na, uwagę na mechanizm położenia budek. Przez to, że tutaj nie mam żadnej blokady, musi być ta dodatkowa rączka, więc Silver Cross wyróżnia się też tą dodatkową rączką. Za to mogę kłaść budkę w ten sposób. Rozmiar budki teraz od razu Państwu zademonstruję. Może w tą stronę to odwrócimy. Tu mamy dodatkowy kołnierz taki wyciągany. I tutaj mamy jeszcze okienko, które jest z folią takie do podglądu, czyli buda ani gondola nie mają wentylacji. Taki mamy rozmiar e, budki. Druga budka to jest Venicci Tinum. Powiększenie, tu już muszę nacisnąć przyciski, żeby to powiększyć. I tutaj jest jeszcze jeden panel, którym będę mogła odsłonić i pojawi się nam e, moskitiera. Proszę bardzo. Drugie miejsce, gdzie mamy wentylację, to jest wentylacja na dole i mogę sobie odsunąć ten panel, mogę odsunąć też całkowicie, ale mogę go podwinąć, bo tutaj jest magnes. O, proszę bardzo. Teraz buda Cybexa Priama. Tu nie ma możliwości powiększenia, mamy ten daszek, mamy za to wentylację i drugą wentylację, podobnie to wygląda jak w Venicci, czyli wentylacja w gondoli. Dwie najlepiej wentylowane gondole, Priam, Venicci. Chyba największe pochylenie budki również tutaj w tych modelach, chociaż daszek Silver Crossie również dosyć mocno zakrywa nam dziecko. Zdejmę teraz tę gondolę i tutaj mamy system bez zapamiętywania, czyli muszę wcisnąć jeden i drugi przycisk, żeby zdjąć tą gondolę. W spodzie gondoli znajdują się nóżki. Zapobiegają pobrudzeniu się materiału. Tutaj mamy zdejmowanie gondoli bez pamięci, czyli muszę nacisnąć dwa równocześnie. Mam też tutaj uchwyt taki w budce do przenoszenia tej gondoli i w spodzie nóżki są również. I trzecia gondola, Cybex Priam ma przyciski z pamięcią, jeden, drugi, chwytam za budkę i na spodzie również mamy nóżki. Zdjęłam gondolę, więc teraz od razu mam okazję pokazać Wam, jak to się składa. Składamy konstrukcję Cybexa Priama. O, proszę bardzo, od razu Wam ją tutaj położę dla porównania rozmiaru.
Venicci składam już jedną ręką. Ta konstrukcja może samodzielnie stać po złożeniu, więc bez obaw. Możemy ją gdzieś tam postawić, nie musimy jej od razu wkładać do bagażnika. Tutaj mamy rozmiar. I trzecia konstrukcja to jest Silver Cross. Tutaj złożenie następuje w ten sposób. Jeszcze koszyczek sobie przekręcę. Rozmiarowo porównując tę konstrukcję, najwyższa Silver Crossa, ale tutaj też są mega duże kółka gumowe z bieżnikiem. Troszeczkę mniejsza to jest Venicci, ona jest i najmniejsza, i najkrótsza. Koła mamy tutaj żelowe i ten bieżnik na zewnątrz to jest ogumowany. To już tak wspomnę od razu o porównaniu kół. I kolejny, trzeci, najdłuższy można powiedzieć ze wszystkich, ta rączka faktycznie dodaje tej długości, trzeba mieć fajny, duży bagażnik na tą konstrukcję. Koła są gumowe. I rozłożę to szybciutko, jedną ręką, konstrukcja ciach. Tutaj też, tutaj też, to jest naprawdę szybkie rozkładanie, koszyk wyrównamy i już zakładam Wam spacerówki. Spacerówki założone, ale czemu Silver Cross nie ma budki i rączki? Dlatego, że my przekładamy z gondoli i rączkę, i budkę na to siedzisko. Ona tak jakby jest złożona właśnie z tych elementów wspólnych, także już Wam to zakładam. I to był moment i mam już założoną i budkę, i tutaj barierkę do spacerówki. Najlepiej popatrzeć na nie z daleka i wtedy będzie widać różnicę wysokości. Najwyżej położone jest na konstrukcji siedzisko Cybexa Priama dzięki tym kilkucentymetrowym adapterom, które podnoszą to siedzisko do góry. To zostało zrobione umyślnie, żeby ta spacerówka mogła służyć również jako powiedzmy taki fotelik do karmienia. I jak już jestem przy tej spacerówce, pokażę Wam jedną funkcję, której nie będzie w tych następnych. To jest możliwość wożenia tej spacerówki na dwóch kołach, no powiedzmy po plaży, po bardzo trudnym terenie. Można tą funkcję użyć. To jest taka dodatkowa funkcja, która nie pojawi się w dwóch następnych modelach. Tu mamy siedzisko troszkę niżej, bo nie ma już tych takich dodatkowych adapterów. Wiem, że coś tam producent ma w planie. Jednak nie mylcie sobie wysokości położenia tych siedzisk z wielkością siedziska, bo to nie ma nic wspólnego. Kolejny Silver Cross jest położony bardzo wysoko, bo to jest zupełnie inny typ siedziska. To jest siedzisko kubełkowe. Siedzisko kubełkowe jest to takie siedzisko, kiedy dziecko przebywa cały czas praktycznie w pozycji siedzącej i my manipulujemy tylko jego całą postawą ciała, przekręcając właśnie leciusieńko tutaj pozycję. Tutaj mamy trzy pozycje, siedząca, średnia i leżąca, ale nasze dzieciątko cały czas jest w tej samej pozycji siedzącej. Dodatkowa rzecz na tym siedzisku to jest właśnie taka fajna, milutka wkładka. Ona może być też używana dwustronnie, więc to jest taki dodatkowy tutaj element. To siedzisko jest też dosyć miękkie, nie wymaga wkładki, za to ma dodatkowy pas krokowy, tego czego nie ma w tych kolejnych. To siedzisko jest bardzo miękkie i też ma dodatkową wkładkę, którą mogę odpiąć tutaj na rzepach. Ja zawsze jeszcze mierzę te spacerówki.
Yy, więc już Wam to zmierzę i teraz będę mierzyć tak naprawdę w najwęższych miejscach siedzisko, bo to jest chyba najważniejsze. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć centymetrów Priam. Od razu powiem Wam wysokość oparcia. pięćdziesiąt jeden centymetrów. Venicci, szerokość siedziska. W najmniejszym miejscu to jest około dwadzieścia dziewięć centymetrów. Wysokość siedziska do końca oparcia to będzie pięćdziesiąt centymetrów. I Silver Cross. Musimy tutaj się do tej wkładeczki dostać, czyli w tym miejscu będziemy mierzyć. Od tego miejsca do tego to jest trzydzieści dwa centymetry, czyli całkiem, całkiem szeroko. Ale wysokość pleców, już Wam mówię, czterdzieści trzy centymetry wysokość pleców. No, powiedzmy, nie jest to jakoś bardzo dużo, ale na pierwsze dwa lata życia powinno spokojnie to wystarczyć. Oczywiście wszystkie pochylają się również do spania, tak jak mówiłam. Tu mamy kubełko, tutaj mamy dwie pozycje tradycyjnie odchylane plecy z pozycją również do spania i w Cybexie Priamie również w tradycyjny sposób pozycję do spania. Proszę bardzo. A teraz przejdę do budek i budki fajnie, powierzchnię ich pokazuje się właśnie na spacerówkach, które są położone na leżąco, bo tutaj będzie widać prawdziwą powierzchnię budki. To jest ta sama budka co w gondoli, więc to nie jest jakaś duża budka w pozycji leżącej, nawet z tym wysuniętym daszkiem. Rozłożę ją, ten dodatkowy panel, i mam ją gdzieś około pięćdziesiąt procent powiedzmy dziecka zakryte, z tyłu to okienko do podglądu. Tutaj mam suwak. Po rozłożeniu tej budki dodatkowy panel. Proszę bardzo, ustawimy je jedna za drugim, tak żeby było najlepiej widać. Dodatkową powierzchnię nam tworzy. Tutaj okienko z moskitierą do wentylacji. I kolejny model. Złożymy ten podnóżek, żeby wszedł nam bliżej. Cybex Priam, który też ma rozkładany panel. Proszę bardzo. Rozłożymy go. Z tyłu okienko też do wentylacji. Więc spoglądając z daleka, oceniając to, podobne zasłonięcie mamy w Silver Crossie i w Priamie. W Venicci to zasłonięcie jest troszeczkę większe, około sześćdziesiąt procent dziecka będzie zasłonięte. Czyli co? Teraz składanie. Te spacerówki nie tylko składają się przodem i tyłem do kierunku jazdy, ale oczywiście można je też wpinać przodem i tyłem do kierunku jazdy. I generalnie ich system składania pozwala na złożenie siedziska i następnie złożenie konstrukcji. Proszę bardzo, to jest taki model, który mogę ewentualnie prowadzać też gdzieś w transporcie na tych dwóch kołach. Położę go dla porównania wielkości.
Venicci, już go sobie składamy to siedzisko. System składania pod siedziskiem do góry. On może stać samodzielnie po złożeniu. Dla porównania położę tutaj go obok, żebyśmy widzieli, jak to jest wielkościowo. No i co? Silver Cross, niestety ten wózek nie składa się z siedziskiem spacerowym, więc jestem zmuszona go wypiąć do transportu. Złożymy sobie samą konstrukcję. Proszę bardzo, ojej, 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 powolutku. Także dla takiej wyobraźni, że musicie wziąć jeszcze tą spacerówkę ze sobą do transportu, położę ją tutaj na górę. Czyli najwięcej, największy bagażnik potrzebujemy przy Silver Crossie, najmniejszy i najmniej zajmuje miejsca wózek Venicci Tinum, no i troszeczkę więcej przy Priamie, bo tutaj mamy właśnie to siedzisko jeszcze dodatkowe, no i dłużej wysuniętą rączkę. I właściwie tyle mam do powiedzenia na temat tych trzech modeli. Nie chciałam aż tak bardzo wchodzić w szczegóły, ale wiecie, że jestem gaduła, więc nie zawsze mi to wychodzi i znowu wchodzę w szczegóły. Ale wszystko, czego zabrakło tutaj, możecie zobaczyć na moich wideorecenzjach. Także dziękuję bardzo na dzisiaj i zapraszam na moje kolejne produkcje. Do zobaczenia!